No cześć, jestem Neken, witam was w kolejnym materiale z pięć koszmarnych nocy naruszenie bezpieczeństwa. Zakończyłem w tym samym momencie, co poprzedni film skończyłem i po prostu wstałem, przeszedłem się, napiłem się Coca-Coli i gramy. Kurde. E. Dobra. Chowam. Hide. Ukryj mnie.
I bet you don't even have.
Dobra, cicho, nikt cię nie lubi. Znając życie, to ona teraz... Nie. Czekaj, gdzie ja jestem? Ja jestem tutaj! Tutaj jestem. Dobra. To gdzie ja mam pójść? Ja mam tutaj pójść? Nie, bo... Hmm.
Sneak away, little coward.
Nie wiem, gdzie mam pójść w sumie. Ona teraz czmychnie. Obok mnie, ja tutaj jestem, duszę się, krztuszę się. Mam stan przedzawałowy. Co ty robisz? Ty robisz?
Nobody will miss you.
Tak, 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 dobra, idź sobie, idź. Okej. Okay. Czyli jak ty pójdziesz sobie w tą stronę i czmychniesz tutaj, to ja mogę rura iść w lewo. Tak. Czyli ty znikniesz. Out.
You can't hide forever.
Cicho bądź. Te czmychnę tu. Ty. O kurde. Ty, mogę tu wejść, dobra, dobra, dobra. Mogę zadzwonić na policję, dzwonię. dziewięćset jedenaście. Bo to jest U S A, Ameryka. dziewięćset jedenaście. Emergency, dobra. Ty sobie idziesz tutaj, a ja jestem tutaj. A, jestem tutaj. Dobra. Kurde, główki nie widzę. Szkoda. Czekaj, to, to co ja mam właśnie zrobić?
I can help.
Nie, bo muszę ogarnąć, o to, co mam zrobić. Tak jakby. Ty sobie idziesz tutaj, to co?
Are you lost?
Nie ma mowy. No właśnie, już, już mnie tak jakby trochę szczaiła, bo to chyba żółte to, że ona mnie szczaja, że ja tu jestem. Czekaj. To co mam zrobić? Jakby tutaj jest zamknięte. No tutaj jest wyjście. Sobie idziesz.
Dobra, dobra. Ej! To dlaczego mam żółte poświatę? Czekaj, bo... Dobra, cicho. Kurde, daj mi to włączyć. Nie, bo to...
Don't be scared.
Bo jestem tutaj. Ja nie wiem, gdzie mam iść. Na prawo mam wyjść. Może mam na prawo iść. Ty, bo tu paczka, jakiś pakunek jest. Ty, to może mam na lewo iść. Dobra, to ma sens już.
Sneak away, little coward.
Właśnie ona tak trochę zaczęła tutaj więcej chodzić, tak sztucznie. No właśnie, ty idziesz tutaj, a jestem tutaj, więc... Ty idziesz centralnie do mnie, więc ja muszę teraz sobie zaczekać chwilę. I będzie dobrze. Bo ty mnie nie wykryjesz raczej, bo ona nie sprawdza środka. To czy... Mam nadzieję, że nie sprawdza oczywiście.
I bet you don't even have friends.
Nie, bo ona po prostu tą stroną jakby idzie. Będzie widać, że ja jestem? Chyba nie widać. Chyba nie widać. Nie, bo nie wiem, nie widziałem za bardzo dialogu.
You can't hide forever.
O. I can't hide forever. Dlaczego? I tu są drzwi pożarowe. Cholera jasna, tutaj... Ech, tutaj nic nie ma.
Are you hungry?
Ale te drzwi pożarowe tak trochę mm, ciekawie wyglądają. Mogę przez nie uciec, czy nie mogę uciec? To mnie bardzo ciekawi. Give up. Hmm. Gdzie, ale czekaj, gdzie ona jest teraz? Tutaj jesteś? Nie, nie macie. A tutaj jest, dobra. Ale to nie, to mi nic nie da, bo... To musisz e, wyjść tutaj. Czekaj, bo... Jestem tutaj.
Nobody will miss you.
Gdzie ona jest? Tutaj się zastanawia, co mam zrobić. Ale gdzie ty teraz pójdziesz? Kurde, no to idzie. Właśnie, no, ja nie mam za bardzo jak pójść, bo tutaj mam zablokowaną drogę i tak naprawdę bym wrócił. Tutaj mam chyba jakoś okrążyć to i na prawo pójść.
You are nothing!
Właśnie, ona tutaj jest. Ja jestem tutaj. Kontakt wzrokowy. Cztery oczy.
Mhm. Dobra. O, się rozumie. Czmyknę sobie tą stroną.
Are you lost?
Nie. Nie. Nie.
Hey kid, come on out. We're only trying to help.
Nic nie robisz. Jedna gwiazdka, źle pracujesz. Do, do wyrzucenia, do spalenia. Dobra. Kurna, te kamery się... Zacinałem, ten, ten dziad tu jest, ale ja...
I bet you don't even have.
Ja nim się w ogóle nie muszę przejmować, bo tak naprawdę on nic nie robi złego. Ona właśnie jest największym prowodylem wszystkiego. Nie, bo... Tu miałem w sumie przejście. Ale nie, bo tutaj zaryglowany jest. A, a tutaj coś jest. To jest jakieś pomieszczenie. Właśnie. Bo jestem schowany teraz.
Don't be scared.
Tutaj jestem schowany, to ona nie patrzy tego. Tutaj.
You found the fire escape.
O! Fire escape.
Unfortunately, I do not think there is a way to reach it without becoming a V I P. It is not a very good emergency system. You are lucky there is not a fire.
Mhm.
I have lodged a formal complaint.
Freddy, the doors are all locked. I can't get out of here.
Get to the elevator. Find a safe path on your Fazwatch.
Elevator. No nie gadaj. Naprawdę? Ja...
Hey kid, come on out. We're only trying to help.
Nie, to... Ej, w sumie nie. Dobra. No spokojnie. Chciałem teraz elewatorem sobie pójść. Jasne, jasne, dobra. Jestem tutaj. A tamta ty jesteś tutaj. Ty żebym tak naprawdę śmignąć i zawrócić. Ale właśnie, kurczę, jestem tutaj. Yy, nie widzę nic za bardzo. Nie, nie ma tutaj mnie chyba.
Are you lost?
Nie jestem lost. A jestem tutaj, widać go. Widać go, widać go. Cudowne. Dlaczego taka muzyka gra, jeżeli ja siedzę i się po prostu kampię w jednym miejscu? Dlaczego to są takie emocje? Hmm. Bo ona po poszła sobie tutaj. O, dobra, idź. Idź. Nie. A dlaczego, <laughs> dlaczego tutaj idziesz? Ty idziesz na prawo, czyli idziesz centralnie do mnie tutaj.
A i tutaj ty jesteś tutaj. No, ja to mam zamkneblowane wszystko.
Are you hungry?
Dobra. To trzeba jakoś właśnie przemyśleć jakoś sposobem inteligentnym. Ja nie wiem, gdzie ty jesteś. Nie wiem. Nie ma jej tutaj nigdzie? Nie wiem właśnie. Bo e, drzwi nie zaszurały, więc jakby... Ona nie wyszła, ale nie widzę za bardzo, żeby tu gdzieś była.
Sneak away.
Z prawej strony słyszę, czy jakby ona była na zewnątrz, ale bym ją usłyszał? Dziwne. Ech, dobra. Kurde, gdzie ty jesteś? Nie, bo ona coś tam, coś tam krzyczy. A tego pana też w ogóle nie, ale sobie poszedł, on ma chill out. Ale nie wiem, gdzie ona jest teraz, jakby. Ja jestem tutaj. Tutaj, więc jakbym sobie śmignął tą stroną. Byłbym całkiem bezpieczny chyba. I tam przejście, dobra. Okej. Dobra, cicho bądź, dobra. Zbugowała się animacja lekko tam. Chyba monitorek sam wleciał we mnie. Trzeba teraz zjarzyć, gdzie ona jest. Muszę teraz do tego elewatora pójść, czyli tak naprawdę to sam droga, tylko muszę wejść tutaj, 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 tutaj i wyjść sobie. I w sumie zasejwować grę mógłbym przy okazji, jakby jej nie było. Dobra. Ale cisza jest, ja nie wiem, gdzie ty jesteś. To jest jakiś... No tu jest taka kurczę jedna, bo ja jestem tutaj, więc jakbym sobie przeszedł. Hmm. Bo właśnie nie wiem, gdzie ona się tam bierze. I tu jest coś otwarte. No jest sprawy, się awanturuje. Dobra. Ty, bo on mi chyba otworzył, on coś tam gadał o otworzeniu, ale ja się za mało skupiłem na tym. Nie. Ta, bo tutaj jest. A matko, dobra. Czyli teraz po prostu muszę sobie przejść tutaj do środka. Don't be scared, ale ja nie wiem, z której ty strony to mówisz. To jest czyste. Clear path jest tak zwany. Kurde. Ta muzyczka się tak wzrasta, że jakby coś tu było, ale tu nic nie będzie, bo i nie ma nigdzie tutaj. Ewidentnie nie ma. Ale jak będzie?
I can help.
Nic nie możesz, nic nie możesz, nic nie możesz, nic nie możesz. Ja sobie zawracam. Chowam się. Okej. Okay. Dobrze, tylko gdzie ty jesteś teraz? Chciałbym się dowiedzieć. Tak, bo to wystarczy, że teraz tak zrobię. I jak sobie przebiegnę tutaj, to mam save'a, więc sobie zasejwuję grę. Ech. Słyszę z lewej strony, więc coś z lewej strony jakby się awanturowała. Ale jak będzie, to ja nie wiem. Nie, teraz nie, teraz nie stuka tam nic. No jakby te kamery były jakoś bardziej inteligentnie zrobione, jakby chociaż zap- zapisywały moją pozycję. Gdzie ja je ustawiłem, to by było dobrze, bo one za każdym razem się resetują, co jest bardzo słabe. Kurde, no ja nie wiem, gdzie ty jesteś teraz. Hmm. Dobra. Okej. Kurde. Kurde. Zasejwuj mi to. Dobra. Safe jest teraz. Pyk. Właśnie, a teraz trzeba nagle tutaj chodzić, tak. Tak, bo nagle ci się coś przewidziało. Właśnie, bo ja mam tutaj do tej elevator wejść. Use the price counter elevator, czyli tutaj mam wejść. Okej. Teraz się muszę podglądać, gdzie ty będziesz. Nie, bo jak ty sobie idziesz tu. Leave. Udało się. O nie.
Free map.
Daję.
Free map.
Wezmę. Nie, złapała mnie. Co za jędza jedna. Find the Freddy. Use the price counter elevator. Ja go nie znalazłem, złapali mnie, no. Ty, <laughs> ale tam majstruję sobie na tym prawym dole. Bo to właśnie te loading screeny dodali, bo na początku był problem, jak ci się ładowało wszystko. Dobra.
Look at all this stuff. Freddy? Freddy, are you there? I'll bet you think you're real clever, Gregory.
Daj mi wejść.
Yeah, I know your name.
Ty.
You're in big trouble. This is not the night to be wasting my time. So, you are going to be right there in Lost and Found until your parents or the police arrive.
Wentylacja. Ej, co to ma być? O, napierdzielę.
Screwdriver. Mogę otworzyć. Open. I can open. Get to atrium before Funny finds you. Skupiałaś. Ja sejwuję. Sejwuję grę. Another slot. New slot. Get to the atrium. O nie! Ona tu idzie! Jędza jedna. Zostaw mnie. Zostaw mnie. Się zdecydować nie możesz. I am not here. Daj mi spokój. O nie! Nie no. Pierdziele, nie robię. To jest koniec już. Atrium. Wchodzę tu.
Gregory.
Dawaj mi tu, kurna.
Gregory.
Freddy, help!
Do widzenia.
The rabbit lady's found me!
If you get this message, come to the Roxy Raceway entrance, second floor.
Roxy Raceway, no dobra. Use stack of boxes to find Freddy in Roxy sublobby, dobra.
I piled up some boxes so you could hop over the construction fence and find me.
Monty's Gator Golf.
Something is jamming my communication signal. Come to the Roxy Raceway.
Hakieruję.
I can hear you. I'm on my way.
Weź idź no. Cringe jesteś. Dobra. Use stack of boxes. Czy mam jakieś boxy użyć?
Did you know that everyone loves pizza? Yes, it's true. Based on a double-blind study from a leading Fazbear publication and scientists, one hundred percent of those questioned would choose pizza over any other food group, even people with wheat and dairy allergies. This has been another fun Faz Fact.
<laughs> Dobra. Co to jest? Ty, bo mogę w ogóle te rzeczy czytać, taka ciekawostka, bo wcześniej nie mogłem, to było rozmazane wszystko. Z której strony wchodzę? Z której strony wchodzę? Hello? Dobrze. Tak, boxes. Dobra, Roxy Raceway, czyli tutaj ty jesteś. Twój łeb tutaj jest. Czekaj, bo... Kurde. Czemu ktoś tu za... I save, save, dobra, save, save, save. Okej, muszę tych dziadów wyminąć. Nie, no. Daj mi spokój. Nie bądź cringe, no weź. No weź przestań, ale no, ale no weź przestań.
Ale wej... Daj mi spokój. Dobra. Save. Zapisuję to. Jest. Dajcie mi spokój, no. Roxy Raceway. Phaser Blast, dobra. Kurde, tu nie ma wejścia. Ja tak, tak nie mam baterii. Dobra, przydałoby się w sumie przeładować trochę tą baterię. Kurde. Pizzaplex. Tutaj jest jej łepetyna, więc tu coś się musi dziać chyba. Albo nie, tu jest. Tu jest ona. Ty. Siema. Kurde. Ta muzyka gra. Kurde, muzyka się zmieniła. E. To mnie tu odpala się. This attraction is temporarily closed. Please enjoy another attraction. Się rozumie, dobra. Moja atrakcja to jest uciekanie przed tymi... Gdzie te... No nie gadaj, że tamten jeszcze wchodzi tutaj. Weź, o, uspokój się. Daj mi spokój. Kurde, weź, daj mi spokój. Cringe'ujesz tylko. No nie, no daj, daj mi spokój. Bo właśnie te boty są tak zrobione, że one tak mają, będą tak śmigać sobie lewo, prawo. This stack of boxes, tak. O, jestem. Bo mnie złapał skubany, ja tu wiedziałem, że to... A pa leży tu. Ty. Bet ej, betoniara tu jest. Głowa w betoniarce. <laughs>
Freddy, are you okay?
There you are.
Ty.
I was so worried.
Gdzie ty mówisz? Z kolą?
I waited and waited for you. I missed the hourly recharge and have been trying to get down to parts and service.
Ale biedny.
I think something is wrong.
O nie, wsiadłem do niego.
Is there anything I can do?
Help me get to parts and service.
Of course I will.
Się robię, spokojnie.
How do we get there?
It is down under the main stage. Normally the stage lift takes me down there after every concert. That is really the only way I know how. Use that door behind me. It will take you to the rehearsal room on the other side of the building.
Która?
Look for a backstage pass, then find a way to turn on the lift. Good luck, superstar. Entering rest mode.
Dobra. Backstage pass.
Okay, I'll do my best.
Spokojnie. Nie wiem dlaczego, ale dźwięk, który wypowiadał, gdzieś z tych stron się pojawił na słuchawkach, jak słyszałem, więc no. Ciekawie bardzo. O, saving, dobra. Zasejwuję moją sytuację materialną.
Save, dobra. W tym momencie zakończę film. Takie się jaja działy. I do zobaczenia po prostu w kolejnym. No nie mam co wam powiedzieć. Subskrypcje zostawiajcie, łapki w górę, no ale nie chcę mi się gadać co film o tym, no bo jak ktoś ogarnia, no to będzie, zost- wiadomo, zostawi tą łapkę. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć.